Cześć! Mam na imię Ania i od 3 lat zajmuję się dziewiarstwem. Od pół roku nagrywam dla Was te knitting vlogi, a od 3 miesięcy kręcę również tutoriale dla osób początkujących i nie tylko. W dzisiejszym odcinku zrobimy taką aktualizację sukienki, którą ostatnio Wam pokazywałam, a na którą do końca nie miałam pomysłu. I słuchajcie, to jest sukienka, którą robię z safrana od Dropsa. Tutaj mam drugi kolor, trzeci kolor i czwarty. I teraz zobaczcie, co mi z tego wyszło. Muszę tylko schować te kolorki, żeby mi... O! Zobaczcie, co mi wyszło i ile już mam tej mojej sukienki. To jest sukienka Summer Feeling od Drops Design i ona ma taki, słuchajcie, ażurek. Widzicie? Już jest tutaj, są oddzielone rękawy i już jest na takim etapie. Ja oczywiście za chwilę tą sukienkę przymierzę i pokażę Wam, jak ona wygląda na osobie. Będę miała pod spodem tego czarnego long sleeve'a, no bo wiadomo, to jeszcze jest za krótkie, żeby się tutaj na gołe ciałko pokazywać. Ale myślę, że już niedługo ją skończę i pokażę w pełnej okazałości, jak ona wygląda. Poczekajcie chwilę. Przełożę ten dół na żyłkę pomocniczą, która jest ogromnym zbawieniem, jeśli chodzi o mierzenie naszych robótek, naszych dzianin. To jest po prostu sprawa rewelacyjna, bo wiecie, bierzemy tylko tą żyłkę. Tutaj jeśli chodzi o ten safran, ja to robię na drutach 3 mm. We wzorze, w opisie normalnie są druty 4 mm, ale ja też nie stosuję włóczki, którą projektant tutaj proponuje, czyli Drops, chyba tam idzie muscat i Drops Belle. Ja tutaj mam właśnie tą Drops Safran, bo miałam bardzo dużo zapasów tej włóczki i stwierdziłam, że po prostu spróbuję zrobić z Drops Safrana i dlatego tutaj ciężko, jak jest drut, zobaczcie, tu jak jest drut, widzicie, to ciężko przechodzą te oczka Ciężko się zsuwają, dlatego że to są po prostu bardzo cieniutkie druty i trzeba uważać. To znaczy ja i tak zawsze mocno nakładam tą żyłkę, ale trzeba bardzo uważać. O nie, spadły mi oczka. Trzeba bardzo uważać, żeby... Czekajcie, spadły mi oczka. Trzeba uważać po prostu, żeby nie spadła ta żyłka z druta. Bo jak spadnie żyłka z druta, no to wiadomo, tracimy parę oczek, czasami nawet więcej. A jeżeli byłyby ażur na przykład, tak jak tutaj w tym przypadku jest ażur i gdyby spadły oczka podczas przenoszenia, jak jest ażur albo w ogóle, nie daj Boże, żakard, no to powiem tak, nie byłoby za ciekawie. Dlatego zawsze sobie trzymajmy żyłkę i przesuwajmy sobie, o. Nie? Dlatego zawsze dłużej trwa trochę przenoszenie tych oczek, jeśli chodzi o właśnie taką cienką włóczkę i cienkie druty, no bo to jest, wiadomo, wyzwanie. Ale słuchajcie, już kończę. Powiem tak, jeszcze nie mierzyłam tej sukienki w tym stanie. Zaraz zobaczymy. Nie mierzyłam nawet, wiecie co, jak oddzielałam rękawy. Po prostu ślepo ufam opisowi. Może to niedobrze, ale tak ją na długość mierzyłam, wiecie, na moje wymiary i wydawało mi się, że o, że będzie dobrze. Zobaczcie. Ja cię kręcę, ale to fajnie wygląda. Ja jestem już na takim etapie, słuchajcie, że tą sukienkę rozszerzam, bo ona jak już się zrobi, jak już się oddzieli górę od, znaczy rękawy przód i tył, to później dzieli się tą sukienkę markerami i dodaje oczka jedynie na bokach. Czyli nie dodajemy oczek po stronie przodu i tyłu, tylko dodajemy oczka tam, gdzie są nasze boki. I tych oczek całkiem sporo się dodaje. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda po zdjęciu. O, zobaczcie. Z tyłu jest oczywiście ładniejszy ten ażur. Tak, ażur, ażur. I w tym momencie ja już jestem na etapie, że zaczyna się ta sukienka rozszerzać. I teraz poczekajcie, przymierzę ją. No to zobaczcie tą sukienkę. Przymierzyłam na gołe ciałko. Odsunę trochę kamerę.
Teraz ona wygląda bardziej jak bluzka, no bo wiadomo, ale planuję, że ona tak, tu jest ten przód piękny, że ona tak, tu się będzie rozchodzić, wiecie, na bokach, bo tutaj są, gdzie te markery, o, tu gdzie mamy markery, to tutaj dodajemy oczka i zobaczcie, jak tył wygląda. Nie wiem, czy dobrze widać. Dobrze widać, mam nadzieję. I tutaj są też dwa markery. I tutaj dodajemy oczka. I ona się, wiecie, tak będzie rozszerzać. I ja tu planuję zmieniać kolory. Planuję tutaj zmieniać kolory właśnie na te, które Wam wcześniej pokazałam. Więc myślę, że już całkiem fajnie to wygląda. No naprawdę. Ten ażurek jest po prostu prześliczny. Naprawdę jestem mega zadowolona. I ten ażur tutaj naprawdę świetnie się układa. No, więc dalej idąc, planuję, żeby tak, tą sukienkę zrobić do końca w kolorze już. I rękawy jak będę robiła, bo tutaj jeszcze będzie się robiło rękawy, to rękawy też będę chyba robiła w kolorze. Zobaczę, a może tylko samą tą lamówkę zrobię w kolorze. Zobaczę, jeszcze nie wiem, bo tutaj mam tą białą, więc tak się zastanawiam, jak to ugryźć. Ale powiem Wam, że na tą chwilę to mi się bardzo podoba. Na tą chwilę jestem zadowolona i nie spodziewałam się takiego efektu. Bardzo mi się podoba. I jest to, wiecie, safran jeszcze po wypraniu w ogóle. Safran ma to do siebie, że po wypraniu, ja mam dużo bluzek z safrana zrobionych, takich letnich, i po wypraniu te bluzki tak się, wiecie, leją fajnie, nie? Takie są, takie, no takie letnie, zwiewne, o. Więc myślę, że no fajnie to wygląda, naprawdę. Bardzo mi się podoba. Słuchajcie, napiszcie mi, może macie jakiś jeszcze pomysł, widząc już teraz ten etap. Widząc ten etap, może macie pomysł, jak to dalej pociągnąć, bo na razie mam plan, żeby robić ten kolor, później zrobić żółty, ten taki, co tutaj widzicie, taki żółty, a później zakończyć tym bordowym, na samym końcu zakończyć już bordowym kolorem. Nie wiem, mam nadzieję, że mi to... O Jezu, jak krzywo kamera. Mam nadzieję, że mi to dobrze wyjdzie.
No już ustawienie nie takie. Mam nadzieję, że mi to dobrze wyjdzie i że w miarę szybko skończę, bo 3 mm to powiem Wam, nie w kij dmuchał, roboty jest. Tym bardziej, że tych oczek teraz będzie coraz więcej przybywać, coraz więcej i coraz więcej, a na samym dole to już w ogóle nawet nie chcę myśleć, ile ich będzie, więc będzie trochę tego przerabiania. I powiem Wam nawet, że planuję też zrobić jeszcze jedną taką sukienkę, bo no, bardzo mi się podoba ten krój. Krój i w ogóle wzór, bo krój jest fajny, bo jest, wiecie, dopasowany i rozszerzony. Ja planuję ją zrobić nie taką krótką, jak jest we wzorze. Ja Wam to wszystko podlinkuję tutaj, tylko troszeczkę dłuższą, dlatego że mi nie podobają się moje kolana. I ja lubię, jak wiecie, jak mi sukienki sięgają do kolan i lekko je zakrywają i wtedy jak nałożę szpilki czy jakieś sandałki w lecie, no to cud malina. No, także dzisiejszy odcinek uważam za bardzo udany. Napiszcie mi proszę w komentarzach, jak widzicie te kolory na rękawach i w dalszym ciągu, jak to waszymi oczami wyobraźni to się maluje. I co? I do zobaczenia, kochani, w kolejnym filmie. Ciao!